Cześć, z tej strony Janek Śpiewak. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale na YouTubie i Spotify. Dzisiaj temat Jerzego Owsiaka i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Kochani, to jeszcze raz my, czyli nasza rock'n'rollowa jazda bez trzymanki, to bez przyjaciół chińskich ręczników, nasz telefonik, nasza kręcioła, nasza Agata, ja Jurek Owsiak, który będzie wam nawijał przez prawie dwadzieścia minut.
Jerzy Owsiak to jedna z najbardziej polaryzujących postaci na polskiej scenie publicznej. Jednocześnie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy cieszy się ogromnym zaufaniem społecznym, co potwierdzają badania opinii publicznej. W rankingach zaufania do instytucji publicznych WOŚP zajmuje miejsce tuż za polskim wojskiem. O WOŚP-ie dość ciężko rozmawiać bez emocji, bo WOŚP niewątpliwie wiele emocji wzbudza i zagospodarowuje. Wspaniale jest widzieć młodych ludzi, którzy z puszkami zbierają środki na sprzęt ratujący życie. Sam też pomagałem organizować koncerty na rzecz WOŚP-u w gimnazjum. Zbiórka ta opiera się na naszej potrzebie solidarności, uczestnictwa, empatii i wrażliwości, pozwalając nam poczuć się częścią czegoś większego. Przecież każdy z nas chciałby wierzyć w społeczeństwo, które troszczy się o słabszych. No, może nie wszyscy.
Trzeba dziecko sprzedać. Wolny rynek jest. Na dziecko kosztuje, kosztuje w tej chwili około dwudziestu pięciu tysięcy dolarów.
Czy jednak nie jest zastanawiające, że żaden inny kraj Unii Europejskiej nie prowadzi tak dużej prywatnej akcji na rzecz systemu ochrony zdrowia? Jednocześnie Polska jest jednym z państw o najniższych publicznych nakładach na zdrowie w całej Unii Europejskiej. Czy poważne europejskie państwo powinno opierać się na filantropii? W tym odcinku najpierw wyjaśnię, o co chodzi w najnowszej odsłonie sporu wokół WOŚP-u, następnie przedstawię zarzuty, jakie formułuje wobec Owsiaka prawica, a na koniec podzielę się własną, krytyczną analizą działalności Owsiaka i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Prawica najczęściej posługuje się przestrzelonymi i zupełnie nietrafionymi argumentami, umyka jej sedno problemu, który dostrzegam zarówno w działaniach Owsiaka, jak i w postawie polityków korzystających z jego inicjatywy do poprawy własnego wizerunku.
Dzisiaj dzieci zbierają na Owsiaka, a nie Owsiak zbiera na dzieci. Dlatego apeluję, nie wpłacajcie, szanowni państwo, ani złotówki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy Jerzego Owsiaka. To jest w mojej ocenie jego jakiś taki prywatny um, biznesik.
W latach dziewięćdziesiątych WOŚP odgrywał kluczową rolę, łagodząc skutki transformacji ustrojowej i uzupełniając braki w niedofinansowanym systemie ochrony zdrowia. Dzisiaj jednak, gdy Polska stała się znacznie zamożniejszym krajem, inicjatywa bywa wykorzystywana przez celebrytów, bogatych biznesmenów i korporacje do poprawy swojego wizerunku. Co więcej, WOŚP stał się wygodną wymówką dla polityków, pozwalając im utrzymywać niskie nakłady na publiczną ochronę zdrowia, co w praktyce oznacza zgodę na jej stopniową prywatyzację. Obecna, niemal coroczna już awantura wokół WOŚP-u rozpoczęła się od akcji telewizji Republika pod hasłem „Nie daję Owsiakowi, wspieram Republikę”.
Powstała taka akcja oddolna, może zobaczmy plakat Nie daję Owsiakowi, wspieram Republikę. No, oczywiście my uprzedzamy, my z pieniędzy, które wpływają, przede wszystkim yy, przeznaczamy je na wsparcie samej telewizji Republika, na kupno sprzętu. To nie idzie na nasze pensje, to nie idzie na yy, to, żebyśmy mieli lepszy komfort życia, tylko żeby państwo mieli sprzęt.
Z takiej okazji nie mógł oczywiście nie skorzystać Donald Tusk, który szybko zareagował, komentując na Twitterze. Ruszyła akcja pisowskiej telewizji Nie daję Owsiakowi, wspieram Republikę. Wielka Orkiestra zbiera na dzieci chore na raka, oni zbierają na swoje media chore na nienawiść. To już u nich tradycja. Jak widać, zarówno prawica, jak i liberałowie znaleźli w tej sytuacji powód do mobilizacji swoich zwolenników. Logika polaryzacji i wojny polsko-polskiej doskonale wpisuje się w strategię rządzenia postsolidarnościowych elit, które mimo podobnych wizji państwa chcą, abyśmy wierzyli w ich rzekomo fundamentalne różnice. W prawicowych mediach ruszyły ataki, w liberalnych obrona. Telewizja Republika zarzuciła Owsiakowi brak rozliczenia ze środków zebranych na pomoc powodzianom.
Naprawdę oburzenie wielu milionów widzów Republiki, myślę, że nie tylko Republiki.
Dzisiaj pieniądze dla powodzian na kontach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dalej są, a nie są wypłacane, a Owsiak ucieka przed pytaniami dziennikarzy o transparentność.
My sercem za orkiestrą, ale raz jeszcze to powiemy. Każdy może pomagać tak, jak chce. Jednak dla milionów z nas ten dzień, gdy gra orkiestra, jest jednym z najbardziej radosnych w roku i najbardziej jednoczących.
Sprawa ta wydaje się jednak mocno naciągana. Owsiak publicznie zaprzeczył i szczegółowo wyjaśnił, na co przeznaczono te środki. Jak możemy przeczytać w jednym z artykułów. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zorganizowała szeroko zakrojoną akcję pomocową, wysyłając czterdzieści siedem tirów z wodą, środkami czystości i chemią gospodarczą. Fundacja przekazała także między innymi tysiąc sześćdziesiąt sztuk myjek ciśnieniowych, tysiąc reflektorów, osiemset agregatów, tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć osuszaczy, prawie pięć tysięcy nagrzewnic oraz ponad tysiąc pięćset grzejników. W Lądku Zdroju zorganizowano punkt sanitarny, a w Nysie, gdzie zalany został szpital, udostępniono mobilny tomograf komputerowy i zakupiono nowy za niemal pięć milionów złotych. Spór wokół tej pomocy jest echem wydarzeń sprzed wielu miesięcy, kiedy Owsiak wystąpił z Tuskiem na konferencji prasowej.
Staramy się koordynować, pomóc, ponieważ to jest bardzo trudne przedsięwzięcie logistyczne z oczywistych względów. Drogi są gdzieniegdzie zalane. Trzeba znaleźć miejsca, tak jak tutaj we Wrocławiu jesteśmy na stadionie, miejsca w wielu miejscowościach, gdzie będzie mogła docierać pomoc organizowana między innymi przez Wielką, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Premier został wówczas skrytykowany, również przeze mnie, za to, że państwo nawet w takim momencie uchyla się od odpowiedzialności, przerzucając obowiązek pomocy poszkodowanym powodzianom na prywatną fundację. Zarzuty wobec Owsiaka ze strony prawicowych mediów bywają absurdalne, szczególnie w kontekście wcześniejszych kontrowersji wokół ich własnych finansowań. Przykładem może być projekt Puszcza T V, którego koszt według ekspertów był wielokrotnie zawyżony. Portal Puszcza T V miał zajmować się promocją Puszczy Białowieskiej. Fundacja Sakiewicza otrzymała na ten cel ponad pięć milionów złotych, podczas gdy realny koszt oszacowano na nie więcej niż sto tysięcy złotych.
Prawica, poza wspomnianą akcją pomocy powodzianom, zarzuca Jerzemu Owsiakowi brak transparentności w rozliczaniu zbiórek. Twierdzi, że część zebranych funduszy trafia do kieszeni własnych samego Owsiaka i jego najbliższych. Trudno jednak zgodzić się z tymi zarzutami. Owsiak regularnie kupuje sprzęt medyczny w korzystnych cenach, a jego skala działania jest imponująca. Sprzęt od WOŚP-u odgrywa kluczową rolę w funkcjonowaniu wielu placówek medycznych w Polsce.
To jest coś wyjątkowo ohydnego, żeby osoba, która tyle dobrego zrobiła dla Polski, dla polskich dzieci, dla polskiej opieki zdrowotnej. Jesteśmy w szpitalu w tym momencie. Żaden szpital w Polsce nie mógłby tak dobrze funkcjonować. Żaden szpital w Polsce, gdyby nie Jurek Owsiak. Atakowanie takiej osoby właśnie, kiedy jeszcze do tego ma podłoże polityczne, jest czymś absolutnie ohydnym i nieakceptowalnym.
Jednak słowa Rafała Trzaskowskiego, że bez WOŚP-u publiczna służba zdrowia by tak dobrze nie działała, jakby dobrze działała, są nie tylko ogromną przesadą, ale również świadczą o kapitulacji państwa w tym zakresie. Warto zauważyć, że wydatki WOŚP-u na sprzęt medyczny stanowią jedynie około sześć procent wszystkich wydatków na ten cel w Polsce, jeśli uwzględnimy wydatki samorządów, rządu oraz środki europejskie. Rzeczywiście, jeśli porównamy je tylko do wydatków samego Ministerstwa Zdrowia, udział WOŚP-u dramatycznie rośnie. Przypomnijmy jednak, że budżet N F Z-u to ponad sto osiemdziesiąt miliardów złotych rocznie, gdy WOŚP zbiera rocznie ponad dwieście milionów. Jest to więc około zero przecinek jeden procent ogółu wydatków na zdrowie. Działalności WOŚP-u towarzyszą również kosztowne przedsięwzięcia, takie jak Światełko do Nieba, czyli wielki finał akcji oraz festiwal Woodstock, obecnie znany jako Poland Rock Festival. Organizacja tych wydarzeń pochłania miliony złotych i jest organizowana przez spółki kontrolowane przez Owsiaka oraz jego najbliższych współpracowników. Jerzy Owsiak i jego żona są zatrudnieni w tych spółkach, zarabiając ponad dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie. Trudno jednak znaleźć dowody na to, by Owsiak znacznie się na tym wzbogacił. Również przez osiem lat rządów PiSu żadna kontrola nie wykazała nieprawidłowości. Nie ulega wątpliwości, że Owsiak jest osobą zamożną, ale znaczna część jego dochodów pochodzi z płatnych wykładów i szkoleń dla firm. Jednym z częstszych zarzutów wobec Jerzego Owsiaka, formułowanych przez środowiska prawicowe, jest jego rzekomy liberalizm obyczajowy.
I bum, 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 bum. Cześć, siema. Witam was wszystkich serdecznie i witam wasze dobre nastroje.
Jego słynne hasło „rób ta co chce ta” budziło zgorszenie wśród konserwatystów, którzy odbierali je jako nawoływanie do moralnej anarchii. Według krytyków Owsiak opowiada się za legalizacją eutanazji i aborcji. Fakty jednak wskazują na coś innego. Owsiak sprzeciwiał się, jak to sam kontrowersyjnie określił, aborcji na pstryknięcie i opowiadał się za utrzymaniem tak zwanego nieszczęsnego kompromisu aborcyjnego. W kwestii eutanazji mówił jedynie, że warto rozpocząć na ten temat społeczną dyskusję, Owsiak był krytykowany nawet przez umiarkowanych prawicowców, takich jak Tomasz Terlikowski, który około dekadę temu stwierdził, że wspierając WOŚP wspiera się eutanazję i aborcję, co jest oczywistym absurdem i uproszczeniem. W rzeczywistości Jerzy Owsiak prezentuje raczej postawę konserwatywnego liberalizmu, jakiego w Polsce pełno. Jego poglądy i działalność mogłyby pasować zarówno do środowisk Platformy Obywatelskiej, jak i ruchu Szymona Hołowni. Kult jednostki. Kolejnym zarzutem sformułowanym przez prawicę wobec Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest twierdzenie, że fundacja przekształciła się w kult jednostki wokół Jerzego Owsiaka i przybrała formę swoistej świeckiej religii. Krytycy wskazują na to, że Owsiak jest często postrzegany jako centralna postać akcji, co ich zdaniem przesłania sam cel działalności WOŚP-u. Warto jednak zauważyć, że takie oskarżenia można postawić niemal każdemu liderowi, który odniósł sukces i zyskał szerokie poparcie społeczne. Popularność Owsiaka i uznanie, jakie budzi, wynikają przede wszystkim z ogromnej skali pomocy niesionej przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy oraz zaufania, jakim darzą go miliony ludzi. Prawica często oskarża Jerzego Owsiaka o angażowanie się po jednej stronie politycznego sporu i zarzuca mu, że WOŚP stał się swojego rodzaju przybudówką Platformy Obywatelskiej. Rzeczywiście ten zarzut wydaje się mieć solidne podstawy.
Przyznam się szczerze, że jako członek zespołu W W, jako muzyk, jako przyjaciel Jurka z dawnych lat, byliśmy od samego początku w tej, w tej inicjatywie, tylko że z czasem ona zaczęła ewoluować, stała się takim wielkim wehikułem promującym już samego Jurka. I to jest bardzo przykra sprawa, jak zdewaluował się ładny projekt i taka szlachetna inicjatywa. Byliśmy świadkami jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jak ta, jak ta inicjatywa wyprowadziła w pole całą rzeszę darczyńców czy wolontariuszy, bo, bo zaangażował się Jurek w, nie po raz pierwszy w kampanię polityczną obrzydliwą, wykluczając czy jakby deprecjonując ogromną grupę Polaków, którzy też wspierali tę orkiestrę, nazywając ich złem, nazywając ich sepsą, odczłowieczając. No to jest obrzydliwa rzecz, którą Jurek zrobił i chyba już z tego wizerunkowego upadku chyba się nie podniesie.
Już za prezydentury Bronisława Komorowskiego Owsiak umożliwił mu wystąpienie na festiwalu Woodstock, co zostało odebrane jako wsparcie dla ówczesnej władzy.
Prezydent Polski, prezydent Niemiec, zapraszam na scenę. To są młodzi Polacy, młodzi Niemcy. Panowie, ta flaga, polska flaga jest także na waszą cześć. Polska flaga z, ze Stadionu Narodowego, z Euro. Ludzie, jestem dumny z was!
I też chcę powiedzieć, że jestem z was dumny.
Sto lat, sto lat!
Za rządów Prawa i Sprawiedliwości, szczególnie podczas drugiej kadencji, Owsiak przeszedł do bardziej otwartego wspierania liberałów. Brał udział w marszach i wiecach opozycji, a tuż przed wyborami parlamentarnymi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w całym kraju pojawiły się billboardy z hasłem Polacy, pokonajmy zło, wygramy, z dopiskiem małymi literami z sepsą. Takie działanie, choć mogło być interpretowane jako element kampanii prozdrowotnej, zostało przez wielu, również przeze mnie, odebrane jako celowa akcja propagandowa w gorącym okresie przedwyborczym. Krótka przerwa. Bardzo bym chciał podziękować wszystkim tym, którzy wspierają mnie na co dzień na Patronite i Buycofee. Dzięki Wam mogę tworzyć tego typu materiały. Warto przypomnieć, że Jerzego Owsiaka stworzyła telewizja publiczna w latach dziewięćdziesiątych, przekazując mu setki godzin za darmo pracy dziennikarzy i czasu antenowego od pierwszego dnia istnienia tej akcji. Jego inicjatywa od początku dostała wsparcie warte miliony złotych od państwa. Do tego trzeba doliczyć ogromny wkład samorządów, policji, służb, które opłacają lokalne wydarzenia i gaże występujących tam artystów. Nikt nigdy nie policzył kosztów, które ponosi państwo i samorządy, ale kwoty muszą rocznie iść w dziesiątki milionów złotych. Ostatnio ogromne wsparcie dla fundacji ogłosiły państwowe spółki takie jak Orlen, P Z U czy P K P. WOŚP w tym sensie jest klasycznym GONGO, Government Organized Non-Governmental Organization, czyli organizacją pozarządową utworzoną przez państwo i wypełniające zadanie państwa. Ci sami politycy, którzy od lat tolerują głodzenie systemu ochrony zdrowia albo wręcz chcą znacznego obniżenia nakładów na publiczny system ochrony zdrowia, ochoczo publicznie wspierają WOŚP. Nie ma tu przypadku. Wspieranie WOŚP-u zdejmuje z nich odpowiedzialność za państwo i utrzymanie całego systemu. Dzięki WOŚP-owi mogą udawać, że zajmują się chorymi, gdy w rzeczywistości od lat opowiadają się za niesprawiedliwym systemem składkowym, w którym ciężar utrzymania całego systemu spada na klasę średnią i biednych na etatach. Wspierają też w ten sposób jego prywatyzację, co oznacza, że biedniejsi obywatele nie mają szansy na leczenie, na które zasługują. Jednocześnie sami politycy, jak dobrze wiemy, korzystają z publicznego systemu, wykorzystując swoje koneksje i rządowe kliniki do leczenia. Oni zawsze znajdą publiczną pomoc. Prawica nie chce dostrzec jednak największego problemu, jaki moim zdaniem towarzyszy działalności Jerzego Owsiaka. Jest nim akceptacja błyskawicznie postępującej prywatyzacji systemu ochrony zdrowia w Polsce oraz brak poparcia dla zwiększenia nakładów na publiczny system opieki zdrowotnej. Owsiak nie tylko nie nawołuje do zwiększenia publicznych wydatków w tej dziedzinie, ale wręcz publicznie występował przeciwko takim działaniom, co jest dość szokujące. W wywiadach sprzed lat opowiedział się za realizacją Cytuję, planu Balcerowicza w ochronie zdrowia, który zakładał większą rolę mechanizmów rynkowych w tym sektorze.
Plan Balcerowicza w służbie zdrowia jest niezwykle potrzebny, bolesny może i tak samo dla wielu stron, i dla pacjenta może być, i dla lekarza, i dla personelu medycznego, ale musi taki zaistnieć po to, żeby to wszystko w, mogło zacząć funkcjonować normalnie. Amerykanie sobie z tym nie dają rady, a więc już Clinton, który, Clinton, który chciał i próbował, zwłaszcza e, pani Hillary Clinton, która lansowała wszelkiego rodzaju reformy w służbie zdrowia, żeby ona była bardziej publiczna.
No, oni zwłaszcza sobie nie dają rady.
To nie wychodzi. To jest szalenie trudno.
No, Obama coś tam popchnął, ale
No tak, ale my, ale my Polacy jednak jesteśmy na gruncie e, kilkudziesięciu lat e, ustroju e, socjalistycznego, wesołego, wariackiego, ale gdzieś wpompowaliśmy sobie w świadomość, że ta służba jest e, bezpłatna albo jest dostępna dla wszystkich. Mamy wiele rzeczy zakodowanych, które mogą tylko pomóc e, w takim stworzeniu służby zdrowia, która będzie e, mogła wytrzymać e, wszystkie swoje powinności, należności i taką służbę, która będzie spełniała dobrą rolę wobec całego społeczeństwa. Wydaje mi się, że ktoś musi to zrobić. Cięcie, krwawiące, bolące, szczypiące, ale wreszcie może być tylko albo lepiej, myślę, że nie gorzej.
Polacy zdaniem Owsiaka przyzwyczaili się do tego, że wszystko jest za darmo, a to wiadomo bardzo złe. Porównanie sytuacji do U S A przez niego szczególnie może bawić, bowiem sprywatyzowany amerykański system jest znany ze swojego okrucieństwa wobec pacjentów, gigantycznych kosztów i niskiej wydajności. Stany Zjednoczone, U S A jest jedynym rozwiniętym krajem na świecie, który nie oferuje swoim obywatelom uniwersalnego, bezpłatnego dostępu do opieki zdrowotnej. Stawianie Stanów Zjednoczonych jako przykładu może dziwić i niepokoić. Obecnie Polska wydaje na publiczną ochronę zdrowia o połowę mniej niż wynosi średnia w całej Unii Europejskiej. Problem jest niedostatek lekarzy, pielęgniarek, personelu medycznego oraz finansowania procedur i świadczeń, co skutkuje coraz dłuższymi kolejkami do specjalistów i na zabiegi. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku czas oczekiwania na wizytę u lekarza specjalisty wydłużył się średnio do ponad czterech miesięcy. Jest to historyczny rekord. W efekcie coraz więcej Polaków kieruje się ku systemowi prywatnemu, który również jest przeciążony i staje się coraz droższy. Kluczowym problemem pozostają niskie składki zdrowotne, bo tak jest finansowany ten system w Polsce. W Polsce pracownicy etatowi płacą dziewięć procent składki od dochodu brutto, natomiast przedsiębiorcy korzystają z preferencyjnych stawek, które mogą wynosić zaledwie półtorej procent w przypadku ryczałtu lub cztery przecinek dziewięć procent w przypadku podatku liniowego. Dla porównania na zachodzie składki są znacznie wyższe, w Niemczech, Czechach kilkanaście procent, a dodatkowo większe są dotacje z budżetów państwowych.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rząd Prawa i Sprawiedliwości zmienił zasady naliczania składki zdrowotnej, co szczególnie dotknęło zamożnych przedsiębiorców i osoby bardzo dobrze zarabiające na umowach o pracę. Przed zmianami składka zdrowotna dla przedsiębiorców była stała i wynosiła zaledwie pięćdziesiąt trzy złote miesięcznie. Tak, tak, nie pomyliliście się, pięćdziesiąt trzy złote, niezależnie od wysokości dochodów. Wyobraźcie sobie jakikolwiek system, który może dobrze działać, gdy ludzie będący w top kilku procentach najbogatszych Polaków płacą takie grosze na zdrowie? Nie może, ale Owsiakowi nie przeszkadzało to krytykować bez pardonu wzrostu oskładkowania bogatych. Owsiak wcześniej od swoich ponad dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie zarobków na etacie płacił około dwieście złotych składki. Po zmianach musiał zapłacić ponad tysiąc złotych więcej. W wywiadzie dla Onetu powiedział: najbardziej boli mnie, że moja księgowa policzyła, że będę miał tysiąc sto złotych mniej pensji. Nie wiem dlaczego, bo nikomu nic nie zrobiłem. Dodał również: jestem klasą średnią, która została ukarana za to, że płaci podatki, że zatrudnia ludzi, że myśli o tym, żeby zarabiając na siebie, zarabiać także na państwo. I właśnie dostałem za to w łeb. Mam wrażenie, że swoją ostatnią pensję będę oddawał tym, którym nie chce się pracować i liczą na to, że dostaną znowu jakieś pieniądze od państwa. Słowa te są kuriozalne i co tu dużo mówić, po prostu skandaliczne. Po pierwsze, Owsiak sprzeciwił się wzrostowi nakładów na publiczną ochronę zdrowia, które miałyby być sfinansowane przez wyższe składki zdrowotne dla najbogatszych Polaków. Po drugie, przedstawienie składki zdrowotnej jako kary czy ograbienia świadczy o niezrozumieniu jej roli w systemie ochrony zdrowia. Po trzecie, Owsiak określił siebie mianem przeciętnego Kowalskiego i członka klasy średniej, co w kontekście jego wysokich dochodów i zarobków, znacznego majątku trudno uznać za coś innego niż daleko idącą manipulację. Po czwarte, sugerowanie, że dodatkowe środki trafią do osób, którym nie, nie chce się pracować, było rażąco niezgodne z rzeczywistością. W tym czasie Polska, i zresztą do dzisiaj, notowała rekordowe niskie bezrobocie. Reforma systemu finansowania ochrony zdrowia przyniosła znaczący wzrost wpływów ze składek, co pozwoliło na zwiększenie nakładów o kilka miliardów złotych rocznie. Znacznie więcej niż WOŚP zebrał od początku swojej działalności. Wzrost był jednak niewystarczający w stosunku do galopującej inflacji i starzejącej się błyskawicznie populacji. Największym grzechem WOŚP-u jest według mnie stworzenie fałszywego wrażenia, że prywatna filantropia może zastąpić system publicznej ochrony zdrowia. Owsiak odciąga uwagę od odpowiedzialności państwa za zdrowie obywateli i umniejsza konieczność systemowych reform i sprawiedliwego oskładkowania Polaków. Inicjatywy takie jak WOŚP, choć niewątpliwie w wielu obszarach wartościowe, budują poparcie dla dalszej prywatyzacji i osłabiania publicznej ochrony zdrowia w Polsce.
Kolejnym zarzutem wobec WOŚP-u jest współpraca fundacji z korporacjami i celebrytami, która prowadzi do prania ich wizerunku. Współpraca ta budzi kontrowersje z bardzo wielu powodów. WOŚP od lat współpracuje z firmami, które są obarczone poważnymi zarzutami. Przykładowo mBank, jeden z wieloletnich partnerów fundacji, został oskarżony o nielegalne zwolnienie szefa związków zawodowych oraz o masowe udzielanie parakredytów frankowych, które wpędziły bardzo wielu Polaków w długoterminowe problemy finansowe. WOŚP promuje także marki piwa, co stoi w jawnej sprzeczności z misją fundacji. Alkohol jest jednym z głównych czynników ryzyka dla zdrowia, przyczyniając się do rozwoju wielu chorób i generując ogromne koszty leczenia, które obciążają budżet N F Z. Logo WOŚP pojawia się również na niezdrowej żywności, takiej jak chipsy produkowane przez globalne korporacje spożywcze. Wspieranie takich produktów wydaje się sprzeczne z celami statutowymi fundacji, która przecież walczy o poprawę zdrowia Polaków. Na aukcjach WOŚP często pojawiają się przedmioty i doświadczenia oferowane przez bogatych celebrytów. Tego rodzaju inicjatywy są w istocie tanim sposobem na poprawę wizerunku osób publicznych i bogaczy. Maciej Orłoś, znany dziennikarz z długami wobec Urzędu Skarbowego wynoszącymi ponad pół miliona złotych, przekazał na aukcję stary bagażnik samochodowy. Prezenter T V N i milioner Piotr Kraśko, który latami unikał płacenia podatków, wystawił możliwość konnej przejażdżki. Gdy trafił z córką do szpitala, nie podziękował podatnikom, ale Owsiakowi. Znamienny. Wspierają WOŚP także osoby kontrowersyjnej przeszłości, jak znana burdel mama, która w zeszłych latach wystawiła swój portret, czy kryminalista Janusz Palikot, który zaoferował wspólną kolację. Tego rodzaju działania pozwalają zamożnym osobom, często płacącym w Polsce minimalne podatki lub nie płacących ich wcale, pokazać się jako empatyczni i zaangażowani społecznie obywatele. W rzeczywistości ich wkład jest marginalny w porównaniu z tym, co mogliby realnie przekazać na poprawę ochrony zdrowia w formie wyższych lub po prostu uczciwie płaconych podatków. Politycy różnych opcji politycznych często angażują się w aukcje na rzecz WOŚP, przekazując przedmioty lub usługi, które budzą kontrowersje. Leszek Balcerowicz, który ponosi dużą odpowiedzialność za dramatyczne niedofinansowanie systemu ochrony zdrowia w latach dziewięćdziesiątych, wystawił na akcję swój stary rower. Szymon Hołownia i Rafał Trzaskowski w ubiegłych latach przekazali na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy elementy własności publicznej, takie jak barierka sejmowa czy fotele z sali kongresowej. Warto pamiętać, że propozycje Hołowni, P S L u i Platformy Obywatelskiej zmierzają do zabrania publicznej ochronie zdrowia ponad sześciu miliardów złotych rocznie. Najbardziej kontrowersyjnym gestem jest aukcja Ryszarda Petru, który przekazał swoją odzież roboczą z Biedronki, w której pracował przez kilka godzin w Wigilię. Petru jednocześnie jest dziś jednym z najbardziej zdecydowanych i zagorzałych zwolenników ograniczenia wydatków na publiczną ochronę zdrowia. Jego propozycje obcięcia finansowania systemu o dziesięć miliardów złotych rocznie są w jaskrawej sprzeczności z działaniami WOŚP, które przez całą swoją historię zebrało niewiele ponad dwa miliardy złotych.
I nasza propozycja jest taka, że dodaliśmy jeszcze dodatkową składkę, czyli trzysta pięćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt, tak w skrócie mówię oczywiście, i tysiąc dwieście dodatkowa składka za tych, co zarabiają powyżej sześciuset tysięcy. No i wyszło nam, że to będzie kosztowało dziesięć z kawałkiem miliarda złotych w ciągu roku.
Tego rodzaju gesty tworzą iluzję zaangażowania społecznego, podczas gdy polityczna działalność tych osób osłabia realnie, bardzo poważnie system publicznej opieki zdrowotnej. To właśnie dlatego osoby i grupy polityczne, które odpowiadają za zmniejszenie nakładów na publiczne zdrowie, tak chętnie wspierają WOŚP. Udział w akcjach fundacji służy jako narzędzie do legitymizacji niesprawiedliwego systemu podatkowego w Polsce, który jest degresywny. Oznacza to, że bogaci płacą w rzeczywistości niższe podatki i składki w stosunku do swoich dochodów niż osoby, które zarabiają mniej. Sytuacja z WOŚP-em i publicznymi zrzutkami przypomina sytuację z U S A, gdzie wiele osób, nie mogąc liczyć na publiczne wsparcie, organizuje prywatne zbiórki na leczenie. Takie Hunger Games. Ci, którzy nie potrafią się odpowiednio rozreklamować, często są pozostawieni bez pomocy i po prostu umierają. Zdaniem państwowców WOŚP w Polsce odgrywa podobną rolę, odciągając uwagę od konieczności systemowej reformy ochrony zdrowia i tworząc złudzenie, że złożony problem można rozwiązać poprzez prywatne wpłaty, indywidualne gesty i zbiórki. Podsumowując, WOŚP wszedł w niezdrową koegzystencję z politykami. Z jednej strony Owsiaka potrzebuje prawica, żeby mobilizować swoich najbardziej zagorzałych fanów. Z drugiej strony Owsiak największe zasługi oddaje politykom liberalnym. WOŚP, choć realizuje szczytne cele, w dłuższej perspektywie osłabia system publiczny, zdejmując odpowiedzialność z państwa i polityków. Umożliwia jednocześnie bogatym celebrytom oraz korporacjom poprawę wizerunku bez realnego zaangażowania w systemowe, w systemowe rozwiązania. W ten sposób filantropia staje się narzędziem legitymizacji niesprawiedliwości społecznych zamiast ich rzeczywistej eliminacji. Jaka jest droga wyjścia z tej sytuacji? Najlepiej byłoby, gdyby Jurek Owsiak rozpoczął akcję na rzecz zwiększenia publicznych nakładów na ochronę zdrowia. Powinien głośno mówić i wołać i żądać, że obecne środki są niewystarczające i że w szybko starzejącym się społeczeństwie nie można dalej udawać, że wszystko jest w porządku. Chciałbym, aby Owsiak to dostrzegł i zrozumiał. Czy to możliwe? Trudno sobie to dzisiaj wyobrazić, ale to też zależy od nacisku nas, obywateli i dziennikarzy. Zastanówmy się, czy chcemy żyć w kraju, w którym zbiórki decydują o czyimś zdrowiu, a nawet życiu. Wielkie dzięki, że zobaczyliście cały ten materiał. Dajcie lajka do góry, zostawcie komentarz, no i oczywiście wspierajcie mnie na Patronite i Buycofee.